Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego pomimo dobrego odżywiania, ćwiczeń i robienia wszystkiego poprawnie, twoje nogi są słabsze? Dlaczego wydaje się, że schody stają się bardziej strome? Dlaczego teraz trwa dłużej niż wcześniej, aby powstać z krzesła? Czy to po prostu starzenie się, czy też jest inny czynnik, który cicho powoduje szkodę? Tutaj możesz być zaskoczony. Nie zawsze to nie zrobisz, już to robisz, nie zdając sobie sprawy z tego, jak szkodliwe jest. Większość seniorów codziennie popełnia cichy błąd, robiąc to z całkowitą pewnością siebie, wierząc, że dokonują właściwego wyboru, ponieważ przez całe życie powiedziano im, że owoce są zdrowe, naturalne i korzystne. Rzeczywiście, większość jest. Oto prawda, której nikt nie omawia, nie każdy owoc jest odpowiedni dla starszych dorosłych. W rzeczywistości niektóre owoce, te, które spożywamy bez pytania co tydzień, mogą stopniowo osłabić nogi, powodują ból kolana, pogarszają stawy zapalne i utrudniają chodzenie. Owoce sprzedawane jako zdrowe mogą być faktycznie szkodliwe dla twojej mobilności, równowagi i siły nóg. Widzisz, wraz z wiekiem zmieniają się nasze ciała, nasz krążenie osłabia, nasz metabolizm spowalnia, a żywność, która kiedyś nas skorzystała, może teraz subtelnie zacząć krzywdzić, szczególnie niektóre owoce. Mogą wydawać się niewinne i smakować słodko, ale zawierają kwasy, węglowodany i inne substancje, które wpływają na poziom cukru we krwi, powodują zapalenie stawów i osłabiają nogi. Co gorsza, uszkodzenie jest stopniowe, subtelne i niewykrywalne, aż pewnego dnia odczuwasz ostry ból w cieląt, uporczywy dyskomfort na uda lub niezwykła szczelność w kolanach po krótkim spacerze. Dzisiaj ujawnię siedem najbardziej niebezpiecznych owoców, których każdy powyżej sześćdziesięciu lat powinien unikać, szczególnie jeśli chcesz chronić swoje nogi przed długoterminowymi uszkodzeniami, bólem i osłabieniem. Pomimo swojej widocznej nieszkodliwości, żaden z tych owoców nie jest bezpieczny. Nigdy nie zobaczysz swojej miski owocowej w taki sam sposób po nauce prawdy. Więc zostań ze mną do końca. Jeśli cenisz swoją siłę i chcesz utrzymać stabilne, silne i bezbolesne nogi, twoje ciało może czekać na to połączenie budzenia. Ale poczekaj chwilę, zanim zaczniemy. Kliknij przycisk subskrypcji i włącz powiadomienia, jeśli zależy Ci na swoim zdrowiu, ponieważ tutaj ujawniamy prawdy, o których nikt nie omawia. Chcę wiedzieć, czy jesteś ze mną. Jeśli oglądasz teraz, jeśli ten film rezonuje z Tobą, wpisz jeden w sekcji komentarzy. Jeśli nie, typ zero. Twój głos ma większe znaczenie niż zdajesz sobie sprawę. Zacznijmy od pierwszego owocu na naszej liście. Jest to chwalone za zmniejszenie stanu zapalnego, ale może mieć odwrotny wpływ na seniorów. Omówmy ananasa. Ananas tropikalny, soczysty, orzeźwiający od lat był obchodzony jako naturalny przeciwzapalny z powodu substancji zwanej bromelainą.
Oto zwrot akcji. Podczas gdy wielu uważa, że ananas zmniejsza zapalenie, może to być cichy winowajca dla seniorów. Widzisz, ananas zawiera mocne kwasy i naturalne cukry, a te cukry nie są tak nieszkodliwe, jak się wydają, szczególnie jeśli masz ponad sześćdziesiąt lat. Pozwól, że wyjaśnię. Wraz z wiekiem nasze naczynia krwionośne stają się bardziej kruche i wrażliwe. Nie reagują już na cukier, zwiększa się w ten sam sposób. Pomimo swoich korzyści, ananas dostarcza do krwiobiegu silną dawkę naturalnego cukru. Jak to wpływa na ciebie? Szybko podnosi poziom cukru we krwi. Ten skok może uszkodzić małe naczynia krwionośne dostarczające nogi, stopy i mięśnie. W miarę upadania krążenia z czasem mniej tlenu dociera do nóg. I wiesz, co to powoduje? Ból, zmęczenie, obrzęk. Po krótkim spacerze czujesz się tępy, ciągnąc ból w nogi. Stojąc przynosi sztywność na kolanach. Twoje kostki nagle bolały, nawet gdy siedziałeś cały dzień. Z czasem istnieje pogarszanie się krążenia, mniej tlenu dociera do nóg. I wiesz, co to powoduje? Ból, zmęczenie i obrzęk. Po krótkim spacerze czujesz się tępy, ciągnąc ból w nogi. Stojąc przynosi sztywność na kolanach. Twoje kostki nagle bolały, nawet gdy siedziałeś cały dzień. Jest więcej. Ananas jest kwaśny, a także jest słodki. Ten kwas może podrażniać stawy, szczególnie jeśli masz już zapalenie lub zapalenie stawów. To tak, jakby dodać paliwo do ognia, które już płonie w kostkach, biodrach i kolanach. Niektórzy nawet zauważają, że ich nogi są ciężkie po spożyciu ananasa, jakby siła stopniowo odpływała. Powinieneś również wiedzieć, jeśli przyjmujesz leki, zwłaszcza rozrzedzające krew. Dobrze znana enzym bromelain może oddziaływać z niektórymi lekami, co czyni je zbyt silnymi lub niewystarczającymi skutecznymi. Jednak najniebezpieczniejszym aspektem jest to ananas nie powoduje oczywistych negatywnych skutków. Nie ma wyraźnych znaków ani natychmiastowego bólu. Zamiast tego infiltruje stopniowo, aż w końcu zdasz sobie sprawę, że nie możesz się poruszać jak kiedyś. Najsmutniejsze jest to, że większość seniorów nie zdaje sobie sprawy, że owoce, które jedzą dla zdrowia, mogą przyczynić się do rocznej słabości, jaką doświadczają w nogach. Co możesz zrobić? Nie musisz całkowicie unikać ananasa, ale powinieneś go pochłonąć oszczędnie, szczególnie jeśli doświadczasz uporczywego bólu nóg lub niewyjaśnionego obrzęku. Obrażenia są subtelne, ale prawdziwe. Teraz, jeśli ananas z właściwościami przeciwzapalnymi może być tak szkodliwy dla starzejących się nóg, co z następnym owocem? Jest miękki, pyszny, znany z zwiększania mocy mięśni i poziomu potasu, ale może to być oszustwo. Omówmy banany. Banany, miękkie, słodkie i wysoko w potasu, są uważane za doskonałe jedzenie. Mówi się, że zapewniają energię, zapobiegają skurczom i przynoszą korzyści mięśni. Ale dla seniorów sytuacja różni się. Banany zawierają obfity naturalny cukier i szybko trawiące węglowodany. Oznacza to, że poziom cukru we krwi wzrasta bezpośrednio po jedzeniu, a twoje ciało zaczyna opierać się insulinie. Kiedy dzieje się tak regularnie, krążenie osłabia się, zapalenie wzrasta, w wyniku czego nogi cierpią.
Możesz doświadczyć tępej bolesności podczas spaceru lub wspinania się po schodach, ciężkości w nogach po posiłku i sztywności cieląt, ale to nie wszystko. Banany powodują również zwiększone zatrzymywanie płynów, zwłaszcza jeśli masz problemy z sercem. Prowadzi to do sztywnych stawów, spuchniętych stóp i puszystych kostek. Efekt jest cichy. Wierzysz, że banany pomagają mięśniom, więc je jesz. Zamiast tego mogą stopniowo wyczerpać twoją siłę. Najgorsze jest to, że nie wpłynie to natychmiast, ale z czasem jedzenie bananów może utrudnić ruch i spowodować zwiększony ból. Rozważ owoce na swoim talerzu, jeśli często doświadczasz ciężkich, bolesnych lub spuchniętych nóg. Banany mogą nie być tak przyjazne, jak się wydają, ale co, jeśli coś jeszcze mniejszego może spowodować takie efekty? Banany znane są z wspierania mięśni. Mały, uroczy i niewinny wygląd. Nasze kolejne owoce mogą powodować spalenie stawów. Omówmy winogrona. Winogrona wydają się niewinne, maleńkie, soczyste i łatwe do jedzenia jako przekąska. Mają także doskonałą reputację, zdrowe i pełne przeciwutleniaczy. Jednak większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, że seniorzy mogą doświadczać łagodnego bólu nóg, sztywności i stanu zapalnego podczas spożywania winogron. Dlaczego? Ponieważ winogrona zawierają fruktozę, substancję potencjalnie szkodliwą w wysokich stężeniach. Cukier bezpośrednio wchłaniany przez wątrobę, która przekształca się w tłuszcz i kwas moczowy. Kiedy twoja wątroba nie może jej całkowicie przetworzyć, zaczynają się prawdziwe obrażenia, szczególnie w palcach, kostkach i kolanach. Kwas moczowy gromadzi się w stawach, powodując sporne spalanie, bóle i obrzęk. Ten dokuczliwy ból utrudnia nawet lekkie chodzenie. Czy doświadczył przeszywającego bólu w swoim dużym palce? Kwas, kwas. Kiedy twoja wątroba nie może jej całkowicie przetworzyć, zaczynają się wtedy prawdziwe uszkodzenie, szczególnie w palcach, kostkach i kolanach. Kwas moczowy gromadzi się w stawach, powodując sporne spalanie, bóle i obrzęk. Ten dokuczliwy ból utrudnia nawet lekkie chodzenie. Czy w nocy doświadczyłeś przebijającego bólu w swoim dużym palcu? Nieoczekiwana sztywność w twoich cieląt? Może to być coś tak prostego jak garść winogron podnoszących poziomy kwasu moczowego. Ponadto fruktoza napędza przewlekłe zapalenie w twoim ciele. Oznacza to wolniejszy ruch, zwiększone ciśnienie i sztywność. Winogrona są również niezwykle łatwe do przejadania się. Są wystarczająco małe, aby ciągle skubać. Zanim zdasz sobie z tego sprawę, spożywałeś dwie lub trzy filiżanki, a cukier szybko się gromadzi. Tak więc, chociaż winogrona mogą wydawać się zdrową przekąską, mogą subtelnie osłabić, zmniejszyć elastyczność i sprawić, że nogi są mniej wygodne w miarę starzenia się. Teraz wiesz, co może ukryć się za tą słodyczą. Jeśli regularnie spożywasz winogrona i doświadczasz rosnącej sztywności i obrzęku, rozważ to połączenie. Ale są inne pyszne owoce, które mogą być szkodliwe. Inny jest soczysty, żywy i znany z nawodnienia. Nie daj się jednak zwieść. Wewnątrz działa jak cukier, mimo że smakuje jak woda. Omówmy arbuza. Arbuz światło, odświeżające, symbol nawodnienia i lata. Czy ten wodnisty owoc może cicho niszczyć twoje nogi?
Dziwne, prawda? Wszyscy zgadzają się, że arbuz jest doskonały do sił nawodnienia. Czuje się bezpieczny, ma kilka kalorii i jest głównie wodą. Oto sekret. Arbuz ma wyjątkowo wysoki wskaźnik glikemiczny. Oznacza to, że szybko podnosi poziom cukru we krwi, podobnie jak cukierki, a te częste skoki cukru powodują znaczną szkodę dla seniorów, szczególnie dla ich nóg. Pozwól mi to rozbić. Kiedy poziom cukru we krwi szybko wzrasta, twoje ciało uwalnia insulinę. Jednak regulacja insuliny staje się słaba w starzejących się ciałach. Powoduje to zapalenie, szczególnie w obszarach o nieodpowiednim krążeniu. Gdzie to się pojawia? Twoje łydki, kostki, kolana. Możesz doświadczyć zmęczenia nóg natychmiast po jedzeniu, tępy ból podczas szybkich spacerów, uporczywy obrzęk wokół kostek. Wspinaczce po schodach zaczynają się jak skalowanie góry. Arbuz ma lekką konsystencję, ale w środku działa jak urocza pułapka, delikatnie zużywając nogi. Większość ludzi spożywa duże ilości, ponieważ jest soczyste i orzeźwiające. Jeden plasterek staje się dwa, potem trzy, dodając więcej cukru, więcej stresu, zwiększonego stanu zapalnego. To oszustwo. Myślisz, że spożywasz wodę, ale zamiast tego twoje poziomy cukru we krwi, twoje krążenie walczą, a w rezultacie cierpi nogi. Czy watermelon faktycznie pomaga seniorom pozostać nawodnieniem? Czy każde ugryzienie subtelnie zwiększa dyskomfort ruchowy? Być może nadszedł czas, aby ponownie rozważyć, jeśli arbuz jest regularnie na twoim talerzu, a nogi były ostatnio bardziej zmęczone. Przejdźmy do owoców związanych z witaminą C i zdrowiem. Soki, napoje wzmacniające odporność i śniadanie to obejmują to. Jednak seniorzy mogą doświadczyć kwaśnego ataku na stawy. Omówmy pomarańcze. Pomarańcze są jasne, pachnące i wszechobecne w sokach, suplementach zdrowotnych i talerzach śniadaniowych. Mówi się, że zwiększają odporność dzięki witaminie C, jednak pomarańcze mogą ukryć niewygodną prawdę dla seniorów, szczególnie tych powyżej sześćdziesięciu lat. Za tym blaskiem cytrusowym jest kwas, którego twoje stawy nie lubią. Pomarańcze są bogate w cytrusy. Chociaż może się to wydawać normalne, może powodować ciche podrażnienie stawów, szczególnie jeśli twoje ciało już walczy z stanem zapalnym, sztywności lub zapalenia stawów. Możesz doświadczyć stopniowej sztywności porannej w kolanach, uporczywy ból bioder, dyskomfort w nogach po długotrwałym siedzeniu, zmniejszonej mobilności i zwiększonym obrzęku. Możesz założyć, że to po prostu starzenie się, jednak zdrowy nawyk picia soku pomarańczowego każdego ranka może przyczynić się do samego bólu, którego próbujesz zapobiec. Możesz doświadczyć stopniowej sztywności porannej w kolanach, uporczywy ból bioder, dyskomfort w nogach po długotrwałym siedzeniu, zmniejszonej mobilności i zwiększonym obrzęku. Możesz założyć, że to po prostu starzenie się. Jednak zdrowy nawyk picia soku pomarańczowego każdego ranka może przyczynić się do samego bólu, którego próbujesz zapobiec.
Oto, co się dzieje, kwas cytrynowy orange wpływa na coś więcej niż tylko twój żołądek. Wchodzi do krwiobiegu i może pogorszyć delikatne tkanki stawów. Dodatkowo w połączeniu z naturalnym cukrem owocowym powoduje fluktuację cukru we krwi. Rezultat: zapalenie w całym ciele. Każdy krok wydaje się cięższy i bardziej bolesny z powodu zapalenia rozprzestrzeniania się na kolanach, kostkach i cieląt. Widzisz, pomarańcze mogą nie zaszkodzić młodszej osobie, ale u seniorów ze starzejącymi się stawami i wolniejszym krążeniem efekt rozwija się subtelnie. Najtrudniejsze jest to, że konsumujesz ich, wierząc, że robisz coś korzystnego, ponieważ pomarańcze od dawna kojarzy się z dobrem. Ale teraz wiesz, że mogą nie wspierać twojego zdrowia. Co dalej? Następujące owoce wygląda na czyste, zielone, chrupiące i niższe w cukrze. Ludzie uważają to za bezpieczną opcję. Ukrywa jednak coś, co może skutkować skurczami nocnymi, ciasnymi kolanami i bolącymi biodrami. Omówmy zielone jabłka. Zielone jabłka wydają się chrupiące, czyste i naturalne. Większość ludzi, zwłaszcza seniorów, uważa, że świecie są zdrowszą opcją, ponieważ smakują mniej słodko. Wydają się być zdrową przekąską o niskiej zawartości cukru. Jednak większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, że zielone jabłka mogą subtelnie powodować zmęczenie, sztywność i ból nóg. Dwie rzeczy stanowią zagrożenie: kwas jałowy i ukryty naturalny cukier. Najpierw omówmy kwas jabłkowy. Ten kwas daje zielone jabłka ich kwaśny smak. Choć doskonały dla młodszych osób, może być nieprzyjemny w przypadku stałego trawienia. Nasza podszewka jelitowa staje się bardziej wrażliwa z wiekiem, a kwas jabłkowy może podrażniać tkanki, w tym stawy, po wejściu do ciała po zjedzeniu jabłek. Niektóre osoby starsze doświadczają silnego bólu bioder lub uda, inni odczuwają łagodne ciepło w stopach lub ucisku na kolanach. Rozwija się stopniowo, ale z czasem kwas gromadzi się, a ból występuje częściej. Teraz o cukrze. Zielone jabłka nadal zawierają naturalne cukry, nawet jeśli nie smakują tak słodko jak czerwone odmiany. Ten cukier powoduje wahania cukru we krwi u osób starszych z wolniejszym metabolizmem. Możesz doświadczyć zmęczonych cieląt, skurczów nóg w nocy, porannej sztywności lub osłabienia podczas wspinania się po schodach. Najtrudniejszym aspektem jest to, że zielone jabłka są często spożywane na surowo jako przekąska, a nawet przed snem, stale wpływając na ciało. Wydają się bardzo zdrowe i czyste, ale zielone jabłka mogą subtelnie utrudniać chodzenie, usztywnienie stawów i zwiększanie niespokojnych wieczorów dla starzejących się ciał. A co z tropikalnym, bogatym, wyjątkowo słodkim owocem? Jeśli coś tak podstawowego jak jabłko może mieć ten efekt, a co z owocami najbardziej ukochanymi przez wielu?
Omówmy prawdziwą bombę cukrową mango. Mango, juicy, miękkie, prawie jak cukierki. Prawie wszyscy lubią ten owoc, szczególnie w miesiącach letnich. Oto prawda, mango może być najbardziej szkodliwym owocem dla seniorów doświadczających osłabienia stawu i bólu nóg. Dlaczego? Ponieważ zawiera obfity naturalny cukier, nie tylko trochę, ale znaczny cios cukrowy, który powoduje gwałtowny i szybko wzrośnie cukru we krwi. Twoje ciało często poradzi sobie z tym wzrostem, jeśli jesteś aktywny i poniżej trzydziestu roku życia, jednak po sześćdziesiąt twój metabolizm się zmienia. Ta pośpiech cukru powoduje skok insuliny, a następnie wypadek. Za każdym razem, gdy tak się dzieje, twoje ciało wytwarza zapalenie głęboko w stawach, szczególnie w tkankach miękkich otaczających kostki, biodra i kolana. Jeśli masz problemy z nerwami, możesz doświadczyć spalania odczuć w palcach. Zmienia się uporczywy metabolizm. Ta pośpiech cukru powoduje skok insuliny, a następnie wypadek. Za każdym razem, gdy tak się dzieje, twoje ciało wytwarza zapalenie głęboko w stawach, szczególnie w tkankach miękkich otaczających kostki, biodra i kolana. Jeśli masz problemy z nerwami, możesz doświadczyć spalania odczuć w palcach, uporczywym mrowieniu, wieczornym obrzęku wokół stóp lub pełzającej ciężkości w nogach. Ponieważ mango smakuje lekko, wydaje się świeżo i nie wydaje się być znacznym posiłkiem. Łatwo jest spożywać większe porcje, co gorsza. To jest sztuczka. Uczucie lekkości nic nie oznacza dla twojego ciała. Cukier wyzwala jego reakcję i z czasem cukier może powodować ból stawów, powolne chodzenie i niestabilne nogi. Wielu seniorów je mango, myśląc, że są naturalną ucztą. Jest to naturalne, ale naturalne nie zawsze jest równe bezpieczne dla słabszego krążenia i starzenia się stawów. Teraz widziałeś pełne zdjęcie. Pomimo obchodzenia się ze swoich korzyści zdrowotnych, siedem owoców ma wady dla osób powyżej sześćdziesięciu roku życia. Oto dobra wiadomość, niektóre owoce mają odwrotny skutek. Promują silne, solidne nogi, zmniejszają ból stawów i walczą z stanem zapalnym. Omówmy te terapeutyczne alternatywy i to, co seniorzy powinni jeść zamiast tego. Teraz, gdy wiesz, których owoce należy unikać, omówmy, co możesz zjeść. Ponieważ spożywanie odpowiednich owoców robi coś więcej niż zaspokojenie głodu. Leczą twoje ciało. Najpierw porozmawiajmy o jagodach jeżynach, malinach, jagodach i itp. Te małe owoce są potężnymi środkami przeciwzapalnymi. Są delikatne na poziomie cukru we krwi, wysoko w przeciwutleniaczy i niski poziom cukru. Przede wszystkim poprawiają krążenie, szczególnie w nogach. Promują łatwiejszą mobilność, walczą sztywność i zmniejszają obrzęk. Następnie wiśnie, ale z umiarem. Wiśni mogą pomóc obniżyć kwas moczowy, zmniejszając prawdopodobieństwo dny moczanowej i bólu stawów. Uspokajają obolałe stawy i łagodzą spalanie odczuć w kolanach lub palcach. Garść wiśni, a nie duża ilość, może zapewnić znaczną ulgę.
Awokado pojawia się następne. Tak, to właściwie owoc jeden z najlepszych dla zdrowych stawów. Dlaczego? Ponieważ zawiera liczne korzystne tłuszcze, które zmniejszają wewnętrzne zapalenie i amortyzują stawy. Ponadto pomaga regulować insulinę, zapewniając stałą energię bez wahań cukru we krwi. Szukasz czegoś łatwego do straw? Wypróbuj papaję. Ten delikatny owoc tropikalny zawiera enzymy, które zmniejszają stany zapalne i pomagają trawić. Jest delikatny na starzejących się stawów i łatwy dla żołądka. Pamiętaj też o gruszkach. Spożywaj je z niewielką ilością błonnika lub białka. Zapewniają subtelną słodycz bez nadmiernego słodkiego. Energia ci ciała bez nadmiernego opodatkowania nóg. Każdy z tych owoców wspiera twoje ciało, a nie działać przeciwko niemu. Nie powodują dyskomfortu ani obrzęku. Pomagają waszemu ciału osiągnąć wigor, równowagę i spokój, którego szuka. Nie chodzi tylko o jedzenie owoców. Chodzi o wybór odpowiedni dla twojego wieku. Fruta, które teraz pasują do twojego ciała. I poczujesz różnicę, dokonując tych świadomych wyborów mocniejsze kroki, gładsze ruchy i wyraźniejsze poranki. Podsumujmy kilka ostatecznych słów mądrości i wiadomości specjalnie dla ciebie. Jeśli przeczytałeś tak daleko, zależy ci na swojej przyszłości, sile i zdrowiu. I chcę, żebyś to wyraźnie usłyszał. Nie jest za późno, abyś mógł się zmienić. Nadal masz czas na wyzdrowienie. I nie jesteś w tym sam, starzenie się jest trudne. Ból, sztywność i strach przed upadkiem rozwijają się stopniowo i czasami mogą sprawić, że poczujesz się, jakby twoje ciało znika. Oto rzeczywistość możesz przejąć kontrolę, dokonując mądrych, skromnych korekt, a nie ekstremalnych środków. Jeden posiłek, jeden owoc i jedna decyzja naraz. Owoce, które rozmawialiśmy dzisiaj, nie są z natury szkodliwe, ryzyko upadku rozwija się stopniowo i czasami mogą sprawić, że poczujesz się, jakby twoje ciało znika. Oto rzeczywistość możesz przejąć kontrolę, dokonując mądrych, skromnych korekt, a nie ekstremalnych środków. Jednego posiłku, jednego owocu i jednej decyzji naraz. Owoce, które dzisiaj omówiliśmy, nie są z natury szkodliwe, ale mogą już nie być optymalne dla twojego zdrowia. I to jest w porządku, ponieważ starzenie się nie oznacza poddania się. Chodzi o mądrzejsze. Kiedy zaczniesz jeść uważnie i wybierać produkty spożywcze, które wspierają siłę, krążenie i stawy, zauważysz różnicę mniej bólu, większą elastyczność, gładsze poranki i lżejsze stopnie. To jest nasz cel, nie strach lub ograniczenie. Teraz chciałbym usłyszeć od Ciebie. Powiedz nam, czego nauczyłeś się dzisiaj i jakich zmian jesteś przygotowany w sekcji komentarzy. Wszyscy rośniemy, kiedy dzielimy się, więc pomóżmy sobie nawzajem. Naciśnij przycisk podobnie, jeśli ten film był pomocny lub nawet lekko otworzył oczy. Subskrybuj, aby upewnić się, że nie przegapisz żadnych informacji, które mogą zmienić Twoje zdrowie. Włącz powiadomienia przed wyjazdem. Wpisz jeden, jeśli ten film był przydatny. Jeśli nie, wpisz zero. Twój komentarz ma większe znaczenie niż zdajesz sobie sprawę. Bądź